Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie, moi drodzy. Czy ktoś jeszcze w ogóle poznaje ten binder? To jest binder, stara wersja bindera Lux od Finanse-niki. Kochani, czy pamiętacie, co ja mam w tym binderze? No, któż by to spamiętał? Tak, kochani moi. Czas na gry. I oczywiście już skrewiłam, bo nie wiem, gdzie mam kaczki. Dajcie mi momencik, chyba w mojej przepastnej urnie. Zaraz się po nią pochylę. O matko. Trzeba to sprawdzić. Słuchajcie, jakaś myszka mi tu lata. Jeszcze dodatkowo. Więc jakbyście ją widzieli, to nie pozdrawiam jej. Dobrze, mam tu... Są kaczki. Jej! Mam kaczki w urnie, to się, słuchajcie, wszystko mieści. Cukierki, kaczki, wszystko. Jak tu nie lubić naszej urny? A. Widać ją? Ja zaraz zobaczę. Widać. Słoniu, chodź tu. Tu jest słonik. Gites. Dobra, jest. <laughs> Aśka, przestań się wygłupiać. A co mi tam? Dobra, słuchajcie. No to co? Kaczki, tak? Tutaj mam moje ukochane kaczuńki. Uwielbiam kaczki. Kaczki to jest coś, co ja po prostu kocham, uwielbiam. Oj, 20 zł od razu, tak słuchajcie, z grubej rury. I teraz tak. Nie wiem, czy pamiętacie. Nie pamiętacie pewnie, no bo to było lata świetlne temu, że ja sobie założyłam tak, że cały ten binder to jest na co? Na poduszkę finansową i ja nie będę tutaj już jakby wpisywać pojedynczo w statusy finansowe, bo to jest kompletnie bez sensu. Mam tutaj, o tu. Mam jeden status finansowy i będę wszystko wrzucała do jednej koperty, wszystkie zasoby z gier. Bo tak. Bo mogę. Bo chcę. Co my dzisiaj za kosteczkę weźmiemy? A może taką? O matko, u mnie zawsze jest, słuchajcie, monotematycznie, to może... O, tak. Dzisiaj niebieską. A co, bo mam taki kaprys. Weź pigułkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, ale nam się poszczęściło. Kapsułka żółta. Słuchajcie, ja swego czasu kochałam gry. Ja dalej bardzo lubię gry budżetowe. Aczkolwiek ostatnio troszeczkę mniej ich na kanale. Dużo mniej. Raz rzadziej niż raz w miesiącu, chociaż chciałabym raz w miesiącu.
Z czego to wynika? Z tego, że mam po prostu w tym momencie inne cele budżetowe, inne priorytety budżetowe niż tylko zabawę. Czwóreczka. I po prostu z tego to wynika. Tylko i wyłącznie z tego, że wiecie, mamy... O matko, no nie mogę tego teraz podnieść, nie? Ichti. Bo mam moje bindery, mam binder ten dzieciaków, w których są te wysokokwotowe wyzwania budżetowe. I tak kiedyś bardzo dużo zdrapek uzupełniałam. Ja dalej kocham to wszystko. Ja dalej kocham to wszystko, ja dalej trzymam to wszystko, ja dalej mam to wszystko i nie zamierzam z tego rezygnować. Moja kawiarnia. Nie pamiętam, w którą stronę tu się idzie. W dół. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dziewczynka. I dowiedzmy się, co tu jest. Kawiarnia cieszy się ogromną popularnością. Potrzebujesz pomocy, dlatego zatrudniasz baristę. Wkładasz do koperty 50 zł. O losie, ja się tego nie spodziewałam. Aż takich kwot. 74 będziemy mieć tu? No dobra. Najwyżej gdzieś tam się zapożyczymy, nie ma problemu. 5 teraz w skarbach jesieni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wiecie, nie zrozumcie mnie źle. Oczywiście na poduszkę <laughs> bezpieczeństwa jest bardzo ważne zbieranie. Natomiast no to już nie jest tak często, jak bywało, nie? Wielkanocne oszczędzanie 5. Może tak powiem, skąd w ogóle gry. Wrócimy się na chwilkę. Zaraz tam 5 przejdziemy. Kaczuszki są od Izy Porachovane, tak samo jak i Weź Pigułkę. Moja kawiarnia Aplane, Skarby jesieni oraz Wielkanocne oszczędzanie stokrotnik. A dalej to już musicie poczekać. Raz, dwa, trzy, siup, cztery, pięć. Odłóż 4 złote. <laughs> Uroczy jest ten króliczek. Dobrze. Teraz słuchajcie, mamy coś, w co bardzo, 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 bardzo chciałam zagrać, czyli wróżkowe polany. Ja je sobie, o Jezu, na chwilę wypnę. Wróżkowe polany, Dynia Czarów oraz Dwie Krainy. Są to również gry od Eweliny ze Stokrotnika. Ja sobie to troszkę odsunę tam. No i słuchajcie, Wróżkowe Polany jest to po prostu <laughs> mega zaawansowana gra. I zaczniemy sobie, no zobaczymy, jak to nam tam wyjdzie. Tutaj mamy różne oznaczenia na planszy, zobaczymy, co tam nam wyjdzie. Pionek mamy przepiękny, brokatowy.
Natomiast gra jest po prostu olbrzymia. Ja dzisiaj tutaj nie będę nie wiadomo jak może szaleć, natomiast raz, dwa, trzy, cztery. Odłóż 7 zł. No dobra, spoko. Ile tam było? 7, tak? Ja bym chciała się dowiedzieć, co to jest, to spotykasz jednorożca. A to jeszcze nie dla nas. Sekundeczkę. Słuchajcie, o Jezu Chryste, przepraszam. Teraz tak, na niebiesko mamy pole, więc czytam, słuchajcie, co tutaj piszą. Spotykasz jednorożce. Na każdym polu oznaczonym niebieskim kolorem rzuć dodatkową kostką i odłóż wykulaną kwotę. Przysługuje Ci +1 dodatkowy tracker do odznaczenia w polanie prawdy. Gdzie ja mam polany? Tam mam polany. Dobra. Zaraz sobie zaznaczymy na trackerze. Natomiast tak, rzucamy kostką. Dodatkowo mamy trójeczkę. Dobra, ja sobie jeszcze, wiecie co tutaj? Czy ja w ogóle... Tak, nagrywam. Może byśmy... Tak, weźmy sobie w ogóle najpierw tą polanę prawdy. Tu mamy polanę prawdy. Od razu sobie zaraz zaznaczymy plus ten jeden tracker. A co? Przepraszam za kota, będzie gadać strasznie. Wróżkowa Polana to rozbudowana gra oszczędnościowa, w której plansza podzielona jest na 4 polany. Prawdy, balansu, dobrobytu oraz miłości. Twoim celem jest zdobycie każdej z nich. Służą do tego specjalne statusy z trackerami. Jeden tracker to jeden punkt przypisany do konkretnej polany. Gdy zakleisz wszystkie wolne pola na wszystkich 4 polanach, gra dobiega końca. Przynajmniej w teorii. W praktyce to Ty decydujesz, jak długo chcesz grać i jak dostosować wyzwanie do swoich preferencji. Do zestawu dołączono karty miejsca, działania oraz trudu. Pola, które kierują Cię do kart lub wymagają wylosowania którejś z nich, są oznaczone specjalnymi ikonami. Ich legendę znajdziesz na odwrocie. Za wykonanie polecenia z karty zazwyczaj otrzymujesz punkt dla polany, na której aktualnie się znajdujesz. Chyba że karta mówi inaczej. Na samej planszy również znajdujesz pola z oznaczeniami. Informują one, ile pól na statusie danej polany możesz odznaczyć. Liczba znajduje się w prawym górnym rogu pola. Przykład znajdziesz na odwrocie. Aha, ale my tu nie mamy. Tylko po prostu dostajemy +1 z tego oznaczenia. Dobrze, czyli możemy sobie zaznaczyć, słuchajcie, jeden tracker na naszej polanie prawdy. Okej, dobrze, tak. Czyli my dostajemy dzisiaj jeden tracker. I tutaj niezbędna staje się nasza urna. Dlatego, że ja tu mam te trackery. Dobra, już wyciągam.
I teraz czuję się jak szelest. Dobrze. I sobie zaznaczymy nasz pierwszy tracker. Ty, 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 ty. Ale ekstra. Słuchajcie, super to jest. Ale nie będziemy drugi raz rzucać. Zostawimy to na razie tak, jak jest. Będę grzeczna. Będę grzeczna. Dobra. Sobie odkładamy. Natomiast te karty, o których czytałam, to były dołączone w takim pudełeczku i to różowe pudełeczko mam tutaj niedaleko pod ręką, ale już pozwolicie, że nie będę po nie sięgała. Chowam sobie trackerki. Bajeczna jest ta gra. Jest mega wielka, rozbudowana. Oj, chyba będziemy częściej grać, słuchajcie. Fajnie się też składa. I wygląda przeuroczo. Dobrze, uroczości moja. Dobrze, tu zaznaczam, ale jakoś tak nie zdarła z nas. Ja myślałam, że to będzie, wiecie, mocno absorbująca gra. A to tutaj już nawet raz zagrałam, słuchajcie, patrzcie, ja nawet nie wiedziałam. A tutaj to w ogóle ja źle zrobiłam, bo my się musimy cofnąć do początku i robić po kolei, a nie rzucać kostką, wiecie? Więc wracamy do źródła. I tu mamy kartę i teraz nie wiem, czy wróżb, czy wyzwań. Chyba to wróżb jest. Tak. Tak, mamy... A nie, kartę wyzwań. A jeszcze sobie spojrzę? Tak, na pewno. Bo tu jak jest ta ikonka, to mamy wtedy kartę wróżb. Więc mamy kartę wyzwań. Jezu, wybaczcie, ja jeszcze kicham. Użyj kostki sześciościennej. Kostka sześciościenna, proszę bardzo, 3. A zrobimy 3 plus 7, czyli dycha. Dobrze. No i co? Przechodzimy dalej. O, słuchajcie, jak my tak będziemy robić te gry, to my dużo częściej chyba tu będziemy przychodzić. O. No i dobra. I teraz dwie krainy. I to była gra, która została dodana do kalendarza adwentowego. Mega się rozkłada. Mamy tutaj start. I to się tak idzie. Dobra. No to idziemy. 5. Idź, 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 idź. No, chodź tu.
Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I mamy jakiś kocioł, słuchajcie. Jakiś taki śmieszny kocioł. Moździerz, gdzie kocioł? Jesus, moździerz. Rozgniatasz w moździerzu lód i liść mrożonej mięty. Odłóż 14 zł, a eliksir wzmocni Twoją energię na kolejne pola. Czyli dzisiaj, słuchajcie, do gier dodajemy 118 zł. Ale ja myślę, że następnym razem trzeba będzie jeszcze dodać koci tarot. Zaraz sobie zobaczymy, jak te moje zdrapki, które ja tam mam. W ogóle, czy ja mam tyle pieniędzy? Mam, no co mam nie mieć? 15.02. Nagrywam po walentynkach. 118 plus 488, czyli 606. Dobra. Ile my tu mamy? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 110, 115, 17, 18. No, trzeba będzie tutaj dodać koci tarot, słuchajcie. No bo kiedy ja mam go zacząć? Tylko muszę pomyśleć, gdzie ja mam status finansowy do niego? Dajcie mi sekundkę. Wiecie co, bo ja tutaj na podorędziu mam takie pudło. To akurat wilczą dyscyplinę już zaczęłam. No tak przełożę. Koci tarot. Chyba gdzieś tu miałam te statusy, czy gdzieś włożyłam indziej. To są generalnie wszystko... To są, słuchajcie, wszystko wyzwania, które będę chciała zacząć. Tu mam te cotygodniówki, tutaj mam jeszcze od Justynki. Ale gdzie ja mam ten status? Czyli słuchajcie, musi być w którymś kartonie. O, jeszcze mam takie wyzwanka, takie co dostaliśmy na nasz kanał, słuchajcie, od jednej z widzek. Tak więc, słuchajcie, ja mam co wypełniać. Poza tym mam jeszcze segregatory, w których mam wyzwania. Również takie do uzupełniania. Tą wilczą dyscyplinę może położę na razie tak. Tu mam kartę od kociego tarota. Natomiast chciałabym go chyba zacząć jednak. Pudełko niedługo będzie przerobione na inne, to znaczy tatuś mi drukuje na 3D drukarce, ale jeszcze się nie spotkaliśmy. Stąd jeszcze go nie mam. Słuchajcie, jak znajdę status, No ale jaja. No gdzie ja go mogłam położyć? Tu go nie mam. Sorki, znowu po prostu pacam to niemiłosiernie. No dobra, słuchajcie, ja sobie poszukam na spokojnie tego statusu i następnym razem również tutaj wrzucimy. A wiecie, gdzie on może być? Może być w sobotnich. Lukniem. Koci urok, no oczywiście, koci rozkład jest. Słuchajcie, o Jezu, przepraszam, wyciągnę stąd. Znalazł się, ale jak się wygiął, biedny, co? Dobra. Wygiął się troszeczkę nam. To nic, to nic, to nic. To może tu włożymy go, nie? Przed tymi wróżkowymi polanami. Tylko ja już nie pamiętam. Tam się chyba losowało, słuchajcie, 6 tych. Tam się... A, to tak w ogóle. No dobra, no to tylko nam będzie wskazywało, że to tu jest. Bo i tak my gramy do jednej bramki. Tam się losowało, słuchajcie, 6 kart z kociego rozkładu. Chodźcie tu. Ale ja jestem dzisiaj niezorganizowana. Matko kochana, przepraszam was najmocniej. Rozlazła jakaś dzisiaj jestem. Ale bo to dlatego, że tak dawno nie było, słuchajcie, gier. Ja bym chciała wszystko naraz. Jest, ja się mam nadzieję, że nie odbiłam w tym pudle. Koci rozkład. A, ja sobie nawet, słuchajcie, wydrukowałam, jak w to się gra. <laughs> Dobrze. Przytasuj karty i rozłóż 6 frontem do góry. Rzucaj kostką 3 razy i odsłaniaj karty w kolejności wypadanych oczek. Odznaczaj po jednym z polu z wylosowanych 3 kart. To jedna tura grania. <laughs> Wiecie co? Nie, ja po prostu nie będę rzucała kostką, które karty mają być, a które nie. Weźmiemy sobie te cuda. Przetasujemy sobie. Ale myślę, że dobrze zrobiłam, że je tutaj przeniosłam do gier. No bo gdzie miałyby być, prawda? Prawda? No właśnie, no właśnie. Natomiast zastanawiam się, nie, no to pudełko złote jest przecudownej urody. Natomiast my sobie zrobimy po prostu 3 karty. Raz, o Jezu. 2 i 3. O Jezu, jakie one piękne. Ja już zdążyłam, słuchajcie, zapomnieć, jak urokliwe one są. Sobie schowam. Słuchajcie, te dodatki do pozostałych gier. Siup.
No, zdążyłam zapomnieć, jakież to jest piękne, słuchajcie. Eliksir obfitości. Tutaj też możemy odkreślić też te cyfry na górze, że możemy zrobić jedno i drugie. Natomiast no nie, aż tak hojna to nie będę. Dlatego, że chciałabym zrobić jeszcze zdrapki, a nie mam już aż tylu pieniędzy. Boże, ja nie wiedziałam, że to jest na takie kwoty aż wielkie. Dobra, ale to zrobimy, wiecie co? Tu oznaczymy dyszkę. Szkoda mi pisać po tym, ale ja i tak wiem, że to jest wielorazowego użytku, więc jakby whatever. Tu 9 i tu 11, nie? Czyli łącznie będziemy mieć 3 dyszki. To była Strażniczka Nocy i Księżycowy Strażnik. Ale mega. Czy możemy chwilę pozachwycać się nad tymi grafikami? Uwielbiam sowy, uwielbiam wilki, uwielbiam koty, pantery, lisy. Wszystko uwielbiam. Uwielbiam stare jakieś takie lampy, lampiony. No mega, mega. No mówię, dzisiaj niestety z tej góry nie policzymy, bo to by było kolejne 23 zł. Aż tylu pieniędzy to ja dzisiaj nie mam. Ale 3 dyszki sobie jak najbardziej jeszcze tu wrzucimy. Dobrze. 10, 20, oj. How sad. No. No bo ja dzisiaj za dużo pieniędzy to tutaj nie miałam, niestety. Niestety. Ale to nieważne ile. 636. Ważne, że się przychodzi i się odkłada, choćby się miało jedną grę. Prawda? Gdybyśmy tu na przykład mieli Hogwart. No ale widzicie, z tego 50, no to kawiarnia, nie? Tam pozamiatało. Pieniądze szczęście nie dają, dopiero zakupy. Marilyn Monroe. <laughs> I tu są moje zdrapki. Moja, chłopaków i mojego chłopa. Chopa. Zdrapeczki, które dostałam od mojej bardzo dobrej koleżanki Agnieszki. Na TikToku można ją znaleźć jako Mama Agnieszka. 30. No i tu już mnie rozwaliłaś, kochana. 10, 20, 30. I nie wiem, czy ryzykować dalej. Bo nie wiem, czy tyle pieniędzy będę miała. Jesus Christ. Zdrapka refundowana przez twój portfel. To jestem ja. <laughs> <laughs> To jest w ogóle urocze, nie? Że komuś się tak kojarzy, ale to jest fajne. To zawsze strasznie mnie to cieszy. I mega. O Jezu, w październiku, rozumiecie? Październik, kurczę. Luty mamy, nie? 4 miesiące temu. Masakra. Słuchajcie, postanawiam poprawę, naprawdę, bo to strasznie wygląda. 155 w takim razie. Masakra, jak dawno. Ja tu myślałam, że ja będę ura bura szef podwóra, że ja ukończę niedługo tą zdrapkę, a tu ja coś podejrzewam, że tu jeszcze z 45 zł będzie, że tu ze 100, dwie stówki mi tutaj Aga pewnie przeznaczyła do wydrapania. Pomimo tak długiego czasu, jak one tutaj leżą w kopercie, nic się z tym nie dzieje, nie? I tak samo tam w pudełku mam zdrapki dla dzieciaków i tam się też nic nie dzieje. Zabiorę brata na koniec świata. Ma 110 zł. Słuchajcie, no naprawdę się boję. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. No dwie dychy mam. No dobra, no zobaczmy. Pan Faza dzisiaj nic nie dostanie. Ajajaj. Sorry, Fazo. Fazersie. I co tutaj jest? Dycha. No dobra, dychę to jeszcze mamy, nie? Dobra. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 złotych jeszcze mamy. To na pewno nie. Na pewno tutaj już nie wrzucimy, bo czuję się biedokiem w tej chwili. 15.02. Nad czym się zastanawiasz? Plus dyszka, czyli 120 złotych. I nie zdziwiłabym się, że gdyby to pod ostatnią było 3 dychy. Aga lubi zaskakiwać. <laughs> Nie tylko samą siebie, ale i mnie. Bardzo. Dobra. Zdrapka uważam, że mega przepiękna, mega cudnej urody. Dobrze. I tu się już zrobiło tak na bogato, ale to jest taki binder, który wszystko przytrzyma. Natomiast nie jest już dostępny. Mój jest akurat w stanie idealnym i nie, bardzo mi przykro, nie sprzedam, nie oddam, nie pytajcie mnie w wiadomościach prywatnych, bo dostaję już chyba z trzecia osoba mnie pyta. Ej, słuchaj, ja nie chciałabyś sprzedać tego różowego bindera? Mm-mm. Nie, chociażby ze względów sentymentalnych. Nie, po prostu nie. Ja go uwielbiam, kocham i nie dam. Mm-mm. Zastanawiam się jeszcze, czy moglibyśmy gdzieś to 8 zł wrzucić. 2, 4, 6, 8. I chyba nic nie przychodzi mi do głowy.
No bo tam do wiosny wrzucać, czy do styczniowego, to tak trochę, słuchajcie, chyba byłoby, no niewskazane, niewskazane. No, słuchajcie, na dziś zakończę to nasze urzędowanie. Chyba się po prostu już położę spać, bo jest dość późno. Która jest godzina? 11. No to jeszcze. Gdzie świat, gdzie ludzie? Patrzę, że mam niedomknięte szarpi. No, słuchajcie, na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że miło Wam było ze mną. Film trwałby pewnie dużo dłużej, gdybym zapisywała w grach na statusach z tyłu wartości, ale uznałam, że to naprawdę jest totalnie bez sensu. I tak wrzucam wszystko do jednej koperty, i tak wrzucam wszystko do jednej koperty, więc nie ma to najmniejszego znaczenia. Muniaki zostaną nam po prostu do kolejnego wyzwania. A ja się z Wami już pożegnam na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. No i co? Do zobaczenia do kolejnego filmu. Na razie, pa pa! O Jezu.